Zakończyło się głosowanie w wyborach do Sejmu i Senatu. O dwudziestej pierwszej zamknięto lokale wyborcze, a komisje przystąpiły do pracy przy liczeniu głosów. Mieszkańcy powiatu mieleckiego wybierali posłów w okręgu wyborczym numer dwadzieścia trzy i senatorów w okręgu numer pięćdziesiąt pięć. W okręgu numer dwadzieścia trzy o miejsca w Sejmie ubiegało się dwustu siedemdziesięciu sześciu kandydatów z jedenastu list. W okręgu numer pięćdziesiąt pięć w wyborach do Senatu kandydatów było trzech. Miejsce w Senacie zdobędzie tylko jedna osoba z najwyższą liczbą głosów. Według sondażu Ipsos dla T V P Polsat News i T V N dwadzieścia cztery najlepszy wynik na Podkarpaciu uzyskało Prawo i Sprawiedliwość pięćdziesiąt trzy i jedna dziesiąta procent. Platformę Obywatelską poparło trzynaście i cztery dziesiąte procent wyborców. dziesięć i osiem dziesiątych procent głosów uzyskał Komitet Wyborczy Kukiz piętnaście. P S L osiągnęło wynik sześć i jedna dziesiąta procent, partię Korwin poparło pięć i dwie dziesiąte procent głosujących. Zjednoczona Lewica uzyskała cztery i sześć dziesiątych procent głosów. Na Nowoczesną kropka P L Ryszarda Petru zagłosowało trzy i siedem dziesiątych procent wyborców. Partia Razem uzyskała poparcie dwa i dwie dziesiąte procent głosujących. Frekwencja na Podkarpaciu podczas tegorocznych wyborów wyniosła pięćdziesiąt jeden i pół procent.